Hejka, witam Was we vlogmasie numer 6. Zaraz idziemy na jakiś występ świąteczny do mojego brata w przedszkolu, a potem od razu na trening, więc otworzymy szybko kalendarz adwentowy. Okienko numer 16 mamy takie podłużne, więc będzie to cukierek zwykły, ten z początków vlogmasów. Tak, jest to biały cukierek. Jestem po treningu. Nie chce mi się. Jak mam myśl, że jeśli przez 4 dni muszę chodzić do szkoły, to mi się odechciewa. Już po prostu zaczynam czuć tą magię świąt w dobrym momencie, a tu mi nagle wjeżdżają z całym tygodniem szkoły. Tragedia. Wróciliśmy z treningu i na treningu dostaliśmy takie super rozpiski kalendarza. Czad. Już w grudniu mamy konsultacje w Chorzowie 28 i 29. Potem styczeń mam konsultację w Rzeszowie i znowu w Chorzowie. Potem luty mamy dwa wyjazdy na zawody. Potem mamy znowu konsultację, potem marzec konsultacje Rzeszów i zawody Świdnica. Potem mamy kwiecień, zawody Wałbrzych i Lux. Dwa wyjazdy na zawody, o których Wam nie mówię, bo nie wiem, czy mogę o nich mówić. Ale jeszcze nie wiadomo, czy pojedziemy na obydwa. Na jeden na 100%, ale jeszcze nie wiadomo w ogóle który. Ale tak, więc teraz wziąłam sobie nasz nowy klubowy kalendarz, czekajcie.
Na rok 2025. I teraz poprzepisuję sobie te rzeczy. No niestety bez grudnia, ale trudno. Poprzepisuję sobie od stycznia wszystkie te rzeczy i chyba powieszę tam na drzwiach, żeby był widoczny ten kalendarz. No, więc ja idę to teraz przepisywać, a potem idę się kąpać. Skończyłam mniej więcej wpisywać. Wpisałam na razie to, co jest na tamtym kalendarzu i urodziny, które są w tych miesiącach, które pamiętam. Tak, to wam mogę pokazać. Styczeń wam mogę pokazać, wygląda on tak. Lutego wam nie mogę pokazać. Marzec muszę wam pokazać tak, bo tam jest też spoiler. I na razie mamy do kwietnia i w kwiecień jest tak. Na razie jest tyle. Na pewno będę dopisywać choćby urodziny. Urodziny są zwykłym długopisem, ale będą. Tylko muszę jeszcze posprawdzać kto kiedy, bo pamiętam, ale na przykład niedokładną datę, że na przykład zaraz wpiszę, a się okaże, że na przykład 3 dni wcześniej ma urodziny, albo 3 dni, no nie wiem, no, albo dzień choćby. No, więc idę się teraz szybko wykąpać i, znaczy szybko, muszę umyć włosy, więc to nie będzie takie szybkie. A potem idziemy spać. Dzisiaj mam plan się wyspać, bo dzisiaj spałam 3,5 godziny, ale jak widać jestem, żyję i to nawet dobrze, jakoś nie zasypiałam, ale to dlatego, że to był pierwszy dzień. Jakbym dzisiaj jeszcze raz tak spała, to jutro bym była nieprzytomna. Dlatego ja idę się kąpać. Hejka, witam się z wami w nowym dniu. Idziemy właśnie sobie do Carrefoura, znaczy do KS-u, ponieważ musimy kupić kilka rzeczy na prezenty świąteczne dla rodziny i czekolady do zrobienia kul czekoladowych, bo pianki mam i posypki mam i kakao jeszcze chyba weźmiemy.
Kupiłam już prezent dla mamy, taki zestaw z Ziai, bo ona używa tych kosmetyków, chyba nie wszystkich, ale 3 z 4, które tam są. I tacie kupiłam krem do rąk, bo on bardzo, bardzo, bardzo jest po prostu, ma bzika na tym punkcie, że cały czas musi mieć gładkie rączki i tak dalej. Teraz weszliśmy do Carrefoura i weźmiemy czekoladę i dla mojego brata młodszego jakieś, no, jakąś książkę taką. Nie pytajcie, ile wydałam, proszę. Za dużo, za dużo. Ale chyba już mam wszystkie prezenty, przynajmniej tyle. Zostało mi 50 zł na koncie, a jeszcze dzisiaj miałam ponad 200. Nie, dobra, nie, dzisiaj chyba nie. Dzisiaj nie, ostatnio, ale... A nie, no dzisiaj. Dzisiaj. <laughs> Dzisiaj jeszcze miałam ponad 200 zł na koncie. Teraz już mam 50. No. Ale sobie kupiłam takie dobre coś z malinami i zaraz to zjem. Więc to jedyne mnie uszczęśliwia. I mam nadzieję, że tata mi trochę przeleje, chociaż tam też jest prezent dla niego między innymi. Ale przeleje mi za ryż, który miałam kupić do domu, za prezent dla Filipa i za czekoladę do kul. To idziemy do domu. Teraz zrobię Wam haul zakupowy. Pierwszą rzeczą jest to prezent dla mojego taty. Kupiłam tą rzecz, zaraz Wam ją pokażę, ponieważ kojarzy mi się, ja kiedyś dosyć często robiłam dla taty, to były, jakby nazywał mnie tą postacią z bajki, bo robiłam bardzo podobne miny, jak o coś prosiłam. Więc jak rzuciła mi się w oczy i była świąteczna. I zawsze mnie nazywał, że robię minę jak kot w butach. O tą. Christmas mood. Nie wiem, co ma kot do tego napisu, ale jest świąteczna. Jest ten kot. Dalej mamy prezent dla mamy. Muszę trochę ciszej mówić, bo mama się maluje za ścianą. I jest to taki zestaw z Ziai z witaminą CB3. I tam w środku jest krem na przebudzenie, balsam do ciała, tonik przed makijażem i po makijażu i żel oczyszczający do twarzy. Dla mojego brata starszego kupiłam Fałdolce do Fortnite'a. No bo on, ja naprawdę nie mam pojęcia, co bym miała mógł innego kupić, bo on albo hulajnogę, w sensie albo rzeczy związane z hulajnogą, a ja nie wiem, co ja takie gripy mu kupię, to powie, że złe, inny kolor, nie podobają mu się. No i gry, no nie kupię mu, nie wiem, nowego komputera albo coś takiego. Więc kupiłam znowu, jak co roku, <laughs> fałdolce. Następna rzecz jest dla mojego drugiego brata młodszego. I jest to właśnie ta książka, o której mówiłam. Przed spaniem lubi czytać książki. Jak znajdę jeszcze w jakimś kiosku, albo no po prostu jak znajdę jakiś kiosk, bo w kiosku na pewno będą, to kupię jedno opakowanie kart Pokémon, bo on teraz tym to też jest zajarany. I dołożę do tej książki. Ma już dużo tych kart, ale to kosztuje to opakowanie jakieś 5 zł jedno, więc kupię mu jedno. I teraz jest rzecz, której nie wiem, czy mogę pokazać, ponieważ osoba, która będzie to oglądać, jest to dla niej i na pewno będzie to oglądać. Ale nie będę mówić. Nie będę mówić dla kogo, najwyżej się domyśli. Mam to gdzieś. To są szklanki. Ja je będę rozpakowywać, bo chciałam jak najtańsze kubki. Akurat 4 potrzebowałam. Ale znalazłam takie szklanki i są świąteczne. Są dwie takie i dwie takie. Będę do nich robić kule, te, o których Wam mówiłam, czekoladowe, więc jedna pójdzie dla Hani, a 4 pójdą tu do szklanek i też to jakoś zapakuję i to będą takie małe podarunki. I 3 czekolady, mam nadzieję, że to starczy. Chociaż jak miałam zrobić 5 kul, znaczy przede wszystkim zrobić jedną dla Hani, a resztę najwyżej będziemy się potem martwić i jak coś to się dokupi, pójdzie się do sklepu i się dokupi. No i to tyle, co kupiłam. A nie, nie wszystko. Wait, jeszcze dwie rzeczy kupiłam. Pierwszą rzeczą jest dla mojego taty krem do rąk, taki z Fluffa. On trochę jest taki różowy, ale ładnie pachnie i jest świąteczny taki. Tu mam w cenie. Fajne. Chciałabym go przetestować, ale nie będę potem dała na prezent używanych rzeczy. Ale ładnie pachnie. I kolejną rzeczą są takie po prostu, ostatnią już, gwiazdki takie i wstążka do prezentów. Bo chciałam te gwiazdki, ale te gwiazdki, same gwiazdki były droższe niż gwiazdki z tym, więc wzięłam od razu z wstążką. No i to by było na tyle, a teraz otworzymy kalendarz adwentowy. Dzisiaj okienko numer 17. I teraz zgaduję, że to będzie misio. Tak, jest to miś i uwaga, nowy, ponieważ w niebieskim sweterku.
Idziemy sobie właśnie do Żabki, ponieważ pani z chemii nie ma i mieliśmy zastępstwo, ale pan na zastępstwo nie przyszedł i siedzimy przed klasą, dlatego idę sobie do Żabki, bo jestem głodna i chcę coś zjeść. I wczoraj tak samo było. Wczoraj też pan nie przyszedł na zastępstwo i siedzieliśmy w klasie, więc w klasie to na krzesłach. A teraz siedzimy na podłodze albo tam na ławkach, ale na ławce niewygodnie, więc leżałam na ziemi. Trochę zimno, ale teraz postanowiłam ruszyć 4 litery i pójść do Żabki, bo jestem głodna. Hejka, jesteśmy już w domu. Przed chwilą wróciliśmy z wybierania choinki. Jak będzie rozłożona, to wam pokażę, bo teraz jest na balkonie. Muszę się szybko przygotować na trening, bo jest 16:12, czyli za 18 minut wychodzimy, a ja wyglądam tak. Ale najpierw sobie otworzymy kalendarz adwentowy. Dzisiaj numerek 18, bo jest 18 grudnia i fun fact wam sprzedam. Mój pies ma dzisiaj urodziny. 16 urodziny. Przed chwilą to był. Przed chwilą to był, ale gdzieś poszedł. Dobra, otwieramy. 18 jest tu. I 18 tak mi wygląda na dwie kulki, ale nie jestem pewna. Tak, mamy dwie znowu białe kulki. Idziemy się teraz przygotować na trening.
Jestem już po treningu. Byliśmy w sklepach różnych i w Biedronce pojawiły się musy nowe, owolowo, które mogłam przetestować i być testerką, ale niestety mnie nie wybrali. Cóż, ich strata. <laughs> Więc przetestujemy je sami. Znaczy testerką przedpremierową. Teraz kupiłam i przetestujemy sobie. Są nowe smaki: jabłko, banan, wiśnia, jabłko, banan, truskawka i jabłko, gruszka, ananas. W sensie one, wszystkie smaki są mega podobne do tych, co były, ale po prostu są jeszcze dodany jakiś inny składnik. Więc wszystkie trzy sobie teraz przetestujemy, więc robimy test musów. Na pierwszy ogień leci jabłko, banan, wiśnia. Dobre. Mega dobry. Przetestujemy sobie wszystkie i potem ustalimy od pierwszego do trzeciego miejsca. Drugi będzie truskawka, banan, jabłko. Ten taki zwykły. Jeszcze został ostatni, czyli jabłko, gruszka, ananas. Zdecydowanie ten jest najgorszy. Ja też nie przepadam za tymi gruszkowymi musami zwykłymi, że gruszka albo gruszka jabłko. Nie lubię ich. Ten jest, no niestety najgorszy. Nie jest najgorszy z tych wszystkich, ale nie jest ogólnie najgorszy, bo te same gruszkowe albo gruszka jabłko były gorsze. Więc to jest pierwsze, drugie, trzecie miejsce. Mega polecam ten. Ten jest naprawdę dobry.
Chciałabym się już z Wami pożegnać w tym vlogmasie, w szóstym vlogmasie i widzimy się już w siódmym, czyli przedostatnim. Mega szybko to zleciało, ale do zobaczenia.